Pozwólcie, że dzisiaj z wami porozmawiam, albo inaczej pokażę wam na podstawie takiej księgi, jaką jest Pieśń nad pieśniami. Bo ta księga jest dość rzadko studiowana i powiem szczerze, że można by poświęcić dużo czasu, aby ją przestudiować, ale dzisiaj spróbuję w takich malutkich punkcikach tylko wyciągnąć taką kwintesencję pewnych myśli, które tam są zawarte, a one jakby pokazują relacje między oblubieńcem i oblubienicą. Pomyślałem sobie, że to jest tak niesamowicie głęboka myśl, która pokazuje relację między Bogiem, który jest oblubieńcem, i Kościołem, który jest oblubienicą. Jak te relacje wyglądają? Jakie one powinny wyglądać? A w zasadzie możemy postawić sobie pytanie w którymś momencie, gdzie jestem w tych relacjach, na jakim poziomie? Bo one są tak głębokie, a wszystkie wypływają z miłości, po prostu z miłości, bo to jest pieśń nad pieśniami, to księga właśnie miłości. Zatem pozwólcie, że w tej chwili będę zwracał waszą uwagę na pewne teksty, a później na pewne lekcje albo myśli, które z tego wypływają. Rozpoczniemy od takiego fragmentu zapisanego w pierwszym rozdziale Księgi Pieśni nad Pieśniami, a wiersz czwarty. Jest tam napisane tak, między innymi, nie czytam całych tekstów, tylko wybrane zdania. Wprowadź mnie, o królu, do swoich komnat, abyśmy mogli radować się i weselić Tobą. Bardzo mi się spodobała ta myśl. Wprowadź mnie, o królu, do swoich komnat, abyśmy mogli radować się i weselić Tobą. Co odczuwacie w tym fragmencie? Jakie obrazy wam się tworzą? Kim musi być osoba, która w taki sposób wyraża myśli? Co musi rodzić się w jej sercu? Powiem wam, gdy jeszcze nie byłem w związku małżeńskim i poznałem moją obecną żonę. I wtedy nie było tak jak dzisiaj, że ludzie nie zaręczeni zaczynają chodzić, to naprawdę chodzą prawie dzień w dzień, bo jak są blisko siebie. Ale zdarzają się takie sytuacje, kiedy ludzie mieszkają daleko od siebie. I ja właśnie mieszkałem dość daleko. Miałem okazję, jak dobrze szło, to raz na miesiąc, a czasami raz na 3 miesiące przyjechać do mojej oblubienicy. I wiecie, co to się wtedy działo w umyśle?
I jedna rzecz w tym czasie pojawiała się, tęsknota. Być, być, już być. I wiecie, kiedy się tęsknota pojawiała? Kiedy wsiadałem do autobusu, aby pojechać z powrotem, to już pojawiała się tęsknota. Być. Zauważyliście, w jaki sposób tu jest napisane, jak oblubienica tęskni za swoim oblubieńcem? To jest właśnie obraz Kościoła. Kościoła, który pokazany jest tutaj jako ten, który już pragnie być z królem. Z królem, radować się nim, weselić się nim. To jest taka niesamowita relacja tęsknoty. Powiem wam coś jeszcze. Kiedy nieraz dzisiaj jeszcze wyjeżdżam i wsiadam czy w samochód, czy w pociąg, czy gdzieś tam nieraz jadę na jakiś dłuższy okres czasu, to często się zdarza tak, że moja żona dzwoni do mnie i pyta się mnie, tęsknisz już? <laughs> Mówi, bo ja tęsknię. Ledwo wyjechałem z domu. Wiecie, jakie to jest niesamowicie fajne? To jest coś takiego ciepłego. I popatrzcie, gdy Bóg mówi o relacjach naszych z sobą, to właśnie ta oblubienica, która jest tu wyrażona, ona mówi, ja tęsknię, ja chcę być z Tobą. Pierwsza myśl w relacjach między Bogiem i człowiekiem to ustawiczna tęsknota. Zapamiętajcie to. Tęsknić za Bogiem. Czy tęsknicie za Bogiem? Za Jezusem, który stał się człowiekiem, który odkupił, który dał wszystko, umiłował, dał wszystko. Jak go nie kochać? Jak nie tęsknić za Nim? Relacje, wiecie, to nie relacje myśli gdzieś tylko wyrażanych. Często ludzie, gdy mówią o Bogu, to mówią o pewnych poglądach, o doktrynach, ale tak naprawdę myśląc o Bogu, to myśleć o istocie, o tym, kim jest. Z Niego to wszystko wypływa. Pierwsza myśl, tęsknota. Tęsknicie? Powiem wam, że nie tęskniłem kiedyś tak jak teraz za Bogiem. To życie powoduje, że bardziej tęsknicie. Życzę wam tęsknoty. Druga myśl, którą chcę wam przekazać, jest myśl zapisana również w tej pieśni nad pieśniami w pierwszym rozdziale, ale w wierszu 15. Jest tam tak ładnie to wyrażone. Jakże jesteś piękna, moja przyjaciółko. Jakże jesteś piękna. 16 wiersz. O jakże jesteś piękny, mój miły, i jakże jesteś uroczy. Co za adoracja wzajemna, prawda? Lubicie słuchać takich słów? Panie i panowie, co to jest, kiedy ludzie mówią sobie takie rzeczy? Ale wiecie, o co tu chodzi?
To jest adoracja tego, co jest ponad, to jest niespotykane, ponieważ oblubienica, na którą Chrystus spogląda, była skalana. I ona nie miała żadnej możliwości, aby połączyć się z oblubieńcem. Dlatego, że sprawiedliwość domagała się czego? Śmierci. Ale tu jest pokazany obraz Chrystusa, który przykrywa swoją oblubienicę szatą swojej sprawiedliwości. I gdy Jezus Chrystus patrzy na swój Kościół, to On mówi, jakże jesteś piękna. Dlatego, że jesteś przykryta cudowną szatą mojej sprawiedliwości. A oblubienica, patrząc na Jezusa, mówi, jakże Ty jesteś piękny. Nie byłabym tak piękna, gdybyś Ty nie był tak cudowny. Zauważyliście adorację? Czy jesteście na etapie adoracji swojego Pana, który przyodział was taką piękną szatą i mówi, jakże jesteś piękna, moja oblubienico. To jest niesamowite. Kiedy Jezus patrzy na swój Kościół, Kościół, który odkupił, Kościół, który przyjął Jego sprawiedliwość, to On przed całym wszechświatem nie wstydzi się wyznawać, kim są Jego dzieci. To ludzie, zobaczcie, zobaczcie, oni są przykryci moją łaską. Zobaczcie, jak wyglądają. Co o tym myślicie? Nie jest to piękne, żeby oblubienica adorowała Boga, który adoruje ludzi? Nieraz mamy taki negatywny obraz w patrzeniu na siebie. Wiecie, ludzie nie umią patrzeć pozytywnie na siebie. Ludzie widzą zazwyczaj ten przykry obraz, negatywny obraz, dostrzegają te wady. Bóg też je dostrzega. Ale człowiek, który przychodzi do Boga i wyznaje, on właśnie ma przebaczenie, dlatego jest piękny. Dlatego szata sprawiedliwości Chrystusa jest tak cudowna. Cóż może zrobić oblubienica? Chwalić Go i mówić, jakże jesteś piękny. Trzecia myśl. To była druga. Trzecia myśl zapisana jest w Pieśni nad Pieśniami w drugim rozdziale i wierszu trzecim. Wiecie, co jest największym utrapieniem człowieka na ziemi? Tak naprawdę ja rozmawiałem w relacjach z wieloma małżeństwami i wiecie, co zazwyczaj kobiety mówią? Czego najbardziej oczekują? Kobieta oczekuje bezpieczeństwa. Takiej gwarancji, że jej mąż jest tym, który zabezpieczy jej potrzeby, że on ją będzie kochał, że on ją będzie szanował, że on się zatroszczy o sprawy te, które będą egzystencjalne. No nie wiem, czy jest tak, panie, ale tak mówią mi kobiety. Mężczyźni inaczej postrzegają małżeństwo, nie potrzebują takiego bezpieczeństwa, bo oni są stworzeni, aby je bardziej dawać.
niż brać. To jest niesamowite. Bóg nas tak stworzył. I wiecie, Bóg jest taką istotą. Bóg jest taką istotą, która właśnie gwarantuje dla swojej oblubienicy bezpieczeństwo. I ta myśl, którą chcę wam przeczytać, jest następująca. Jest w drugim rozdziale i wierszu trzecim. Poza całym fragmentem to ostatnie zdanie. W jego cieniu pragnę odpocząć. Chcę odpocząć w cieniu mojego Zbawiciela. Zauważcie, jaka niesamowita relacja. Czuć się bezpieczny. Wiecie, co to znaczy? Pełne zaufanie. Gwarancja. I to, że ja mogę absolutnie oddać się mojemu Zbawicielowi. Jego cień jest bezpieczny dla mnie. Cokolwiek by się wydarzyło, gdy jestem w Jego cieniu, czuję się bezpiecznie. Pragnienie odpoczynku w Bogu. Jest coś takiego w waszych sercach? Pomyślcie nad tym. Kiedy dzisiaj będziemy mówić o relacjach, które wynikają z wieczerzy, to właśnie te relacje, one są konsekwencją tego, co Chrystus dokonał. Czyli czego? Tęsknoty, adoracji piękna, a także chęci odpocznienia, schowania się w Jego cieniu. A później czwarta myśl jest niesamowita. Powiem wam, mi się tak bardzo podoba, bo ona mówi o tym, że miłość Boża rozpala u wyznawców Kościoła, oblubienicy najwyższy stopień więzi miłości, prowadzący do choroby miłości. <laughs> Nie wiem, jak wam się to podoba. Choroba miłości. Zachorowaliście kiedyś z miłości? A widzieliście ludzi chorych z miłości? Niekiedy śmiejemy się z takich, nie? Bez opamiętania. Głupiał, ślepy. No bo miłość jest taka. Miłość to, jak czytacie 13 rozdział listu do Koryntian, ona jest taka. Czasami wydawałoby się, że jest ślepa, ale ona kocha. Wiecie, ostatnio słyszałem takie zdanie, że w tych relacjach międzyludzkich mamy kochać wady, a lubić zalety. Niesamowite. Pomyślałem, jak można kochać wady? Ale wiecie, że łaska Boża spowodowała, że Bóg ukochał człowieka takim, jakim jest. Wiecie, jaka może być inna reakcja? Jaka? Kogoś, kto został w taki sposób potraktowany, jak nie oszaleć z miłości, zachorować z miłości. Dla kogoś, kto daje tak wiele. I właśnie ten tekst, który zapisany jest w Księdze Pieśni nad Pieśniami, drugi rozdział, wiersz 5. Pokrzepił mnie plackami z rodzynków, posilił mnie jabłkami, bo jestem chora z miłości, mówi oblubienica.
Kochacie tak swojego Pana, że moglibyście powiedzieć, jestem chora, chory z miłości. Ależ to są relacje. Zachorować z miłości do Boga. Nie wiem, co czujecie w swoim umyśle i o czym myślicie, ale gdy zastanawiałem się nad tym, co teraz do was mówię, i tak myślałem i roztrząsałem myśl po myśli, zauważyłem, jakie to jest głębokie, jakie to jest pełne uczucia, emocji, jakie to jest pełne głębokości, takiej, które nawet moja wyobraźnia nie umie tego pojąć. Gdy Ellen White pisała o Bożej miłości, mówi, odkładałam pióro, nie umiałam pisać, to jest tak dobre. Salomon tylko próbował w niedoskonały sposób powiedzieć, że miłość między Bogiem a człowiekiem to tak jak choroba. Choroba z miłości. A w końcu piąta myśl, która prowadzi do kolejnego etapu, to jest prowadzi do całkowitego oddania się sobie, zatopienia się w sobie całym sobą. Drugi rozdział, wiersz 16 mówi tak: mój ci jest mój miły, a ja jestem jego. A później szósty rozdział, wiersz trzeci. Ja należę do mojego miłego, a mój miły należy do mnie. Zupełne oddanie. Zupełne, absolutne. Wiecie, jak z młodymi parami rozmawiam przed ślubem, to ja nieraz słyszę: o, jaki on jest kochany, o, ja nie mogę, a ona, o, to jest moja jedyna wybrana. To tak jest, powiem wam, ja to słucham i aż mi się dobrze robi, jak słyszę takie rzeczy. Nieraz ich nawet celowo prowokuję, pytając im, stawiając im pewne pytania, żeby oni właśnie zaczęli adorować się, mówiąc sobie to, że to jest ta moja, to jest ten mój. Zauważcie, że te relacje, gdy przenoszą się na relacje człowieka z Bogiem, kiedy ostatnio powiedzieliście coś takiego Bogu? Kiedy? Nie wiem, może wczoraj, może dzisiaj, ale te relacje, one mówią, że właśnie mój ci jest mój miły, mój, mój, to jest najbardziej miły, ukochany, jedyny w swoim rodzaju, mój. Bóg jest mój, pokochałem Go, rozkochałem się w moim Bogu. On mnie tak bardzo kocha. Wiecie, co to powoduje? Że chrześcijaństwo staje się inne. Staje się naturalne, spontaniczne, zdrowe, pełne takich pozytywnych odruchów. Rozdajecie to, co jest dobre. No tak reagują ludzie zakochani. Oni się cieszą. Oni to wylewają. No dobrze, ale idziemy do szóstej myśli, którą właśnie Salomon wyraził. Zakochanie się w Jezusie powoduje nieustanne pragnienie pozostania z Nim na zawsze. Trzeci rozdział, wiersz czwarty. Znalazłam tego, którego kocha moja dusza. Uchwyciłam go i nie opuszczę.
Wiecie, że ludzie z uwagi na Chrystusa, gdy umierali na różnych arenach, stosach, gdy palił się ogień, oni się go nie chcieli puścić. Nie chcieli się go puścić. Przecież poświęcali swoje życie. I właśnie Salomon doświadczał tego, widział, jak to się dzieje w takich głębokich relacjach i on to napisał. Znalazłam tego, znalazłam tego, którego kocha moja dusza. Uchwyciłam się go i nie puszczę, bo gdzie może iść człowiek, jak nie za Bogiem, który go tak ukochał. I ludzie oddawali swoje życie. Niektórzy się dziwili i ta wielka miłość do Jezusa powodowała, że inni następnego dnia ginęli, bo oni się nie chcieli puścić Chrystusa, gdy zrozumieli, kim On jest dla nich. Popatrzcie, jakie to jest piękne. Prawda? Gdy czytamy o tych relacjach, o głębokości tych myśli, Kościół, który adoruje swojego Pana, tęskni, marzy, chowa się w Jego cieniu, adoruje, mówią: Boże, jak jesteś piękny, a Jezus wywyższa swój Kościół. I właśnie siódma myśl o tym mówi. Oblubieniec, widząc taką miłość i oddanie, adoruje swoją oblubienicę, dając jej doskonały charakter swojej własnej istoty, co powoduje u niego niepojętą radość. I napisał Salomon tak, 4:7, a później 6:10. Cała jesteś piękna, moja przyjaciółko, i żadnej nie ma na tobie skazy. Albo kimże jest ta, która jaśnieje jak zorza poranna, piękna jak księżyc, promienna jak słońce, groźna jak hufce waleczne. Tu jest coś więcej niż tylko sprawiedliwość Chrystusa. Tu jest charakter Chrystusa. Popatrzcie. Znowu Salomon chce pokazać, że właśnie kiedy ludzie przebywają z sobą, to następują tak cudowne zmiany. Nie ma w tobie żadnej skazy. Dlatego, że to, że ja ci dałem swoją sprawiedliwość, wytworzyło w tobie życie, które jest piękne. Nie ma w tobie żadnej skazy. Jesteś jak słońce. Mój, popatrzcie, popatrzcie, jak Bóg patrzy na Kościół. Ludzi oczyszczonych i usprawiedliwionych i uświęconych swoją własną sprawiedliwością. Wiecie, co jest niesamowite? Że kiedy cały ten wszechświat spogląda na ziemię, a może jeszcze inaczej, kiedy Jezus Chrystus wybierał się na ziemię, kiedy Bóg ogłosił, Ojciec, że Jezus Chrystus pójdzie i stanie się człowiekiem, powiedział, pójdzie tam, aby odkupić tych. Wiecie, jakie by mogły być pierwsze reakcje? Gdzie? Na ziemię? Kim się on stanie? Człowiekiem. Oni byli przerażeni.
W ich umysłach, doskonałych umysłach toczyła się walka. Co On chce zrobić? Dlaczego? Ale z drugiej strony zaczynali rozumieć jedną wielką rzecz, że Bóg naprawdę jest miłością. I kiedy Jezus Chrystus przychodził na ziemię, to cały wszechświat obserwował, jak my dzisiaj na różnych telewizorach albo na komórkach, co się dzieje. Kiedy widzieli, że Jego życie prowadzi na sam krzyż, oni byli zdumieni. Ale wiedzieli jedno, że jeśli ich Pan utożsamił się z taką istotą i jeśli ich Pan oddał za nich swoje życie, to jest godne zaufania. I kiedy Jezus umarł i zmartwychwstał, wiecie, co się stało w niebie? Najcudowniejsza adoracja chwały Bożej. Cały wszechświat wykrzyknął potężnym krzykiem: Halleluja, halleluja, halleluja. Adoracja była tak potężna, bo wszyscy zrozumieli, że Bóg jest miłością. Z wyjątkiem człowieka. Ale teraz, kiedy ludzie przyjmują Chrystusa, sam Jezus teraz mówi, On się nie wstydzi przyznać do swojej oblubienicy i przed całym wszechświatem ogłasza: zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie na mój Kościół. Odkupiony i uświęcony, jak słońce. Przed całym wszechświatem wynosi ludzi do godności. Dlatego On też tęskni. On chce, aby ludzie, których zbawił, byli z Nim. Jakie fantastyczne, niesamowite, cudowne. I jeszcze jedna myśl, ósma. Ósma, która podsumowuje to wszystko, bo tak naprawdę wszystko, co mówimy, mówi o miłości. Miłości, która jest istotą wszelkiej egzystencji. Boża miłość jest dla Kościoła jedynym napojem, którego pragnie do tego stopnia, że pragnie być tą miłością upity. I to jest 5 rozdział, wiersz 1. Jedźcie, moi przyjaciele, pijcie i upijcie się miłością. Też mi się to bardzo podoba. Upijcie się miłością. Pamiętacie, co Biblia mówi, że diabeł ma taką matkę wszetecznic i ona też ma kielich obrzydliwości ziemi, którym upiła wszystkie narody. Ale Salomon mówi, nie, nie, upijcie się miłością. To jest przeciwstawność. Dlatego w tej walce między dobrym a złem, w tym ostatnim konflikcie, wiecie, kto zajaśnieje? Ludzie upici miłością. Dlaczego? Bo kolejny wiersz, i to praktycznie już prawie ostatni, mówi tak: albowiem miłość jest mocna jak śmierć. Wielkie wody nie ugaszą miłości, a strumienie nie zaleją jej. Jeśli by kto chciał oddać za miłość całe swoje mienie, to czy zasługuje na pogardę?
Miłość. Nic nie ugasi. Dlatego, kiedy Pan Jezus pojawi się na obłokach, Jego oblubienica zostanie zaproszona na weselną ucztę. Wiecie, co to będzie? No jeszcze pamiętają swoje zaślubiny pewnie, bo chyba na ostatni związek, który tu został zawarty, nie? To wy chyba z młodszym małżeństwem tu jesteście. A chyba się cieszyliście, że nastał ślub, nie? Proszę? A, Patrycja z Mateuszem. Gdzie oni tam są? Pamiętacie jeszcze swój ślub? Nie? To jest coś niesamowitego. Każdy z was pamięta. Chyba to było fajne wydarzenie. Chociaż powiem wam, jedna osoba im powiedziała, że właśnie w dniu ślubu przeżywała największą gehennę, bo nie wiedziała, czy powiedzieć tak, czy nie. <laughs> Bywa i tak. Ale tutaj jest pełna, pełna radość. Oblubienica, który łączy się swoim oblubieńcem. Wyobraźcie to sobie przez chwilę. Kiedy oddamy się na to, aby umywać sobie nogi i powiedzieć: Boże, chcę służyć z miłości. I kiedy będziemy brać chleb i wino, symbol tej miłości, pomyślcie nad tym, gdzie jestem w tych moich relacjach? Gdzie jest moja tęsknota, moja adoracja? Czy chowam się w Jego cieniu? Czy Bóg może o mnie powiedzieć, że jest czysty jak słońce? Czy to wszystko jest dobre? Czy jestem chory z miłości? Czy piję tą miłość? Piję miłość. To tyle. Niech was Bóg błogosławi. Po prostu rozkoszujcie się życiem. Pozwólcie, żeby Boże życie rozpaliło w was najlepsze pragnienia, najlepsze, największe dobro. Abyście dzisiaj, wracając do swoich domów, postanowili, że będziecie jeszcze bardziej kochać, począwszy od najbliższych, od swoich najbliższych w rodzinie, skończywszy na ludziach, a przede wszystkim Boga, bo On was tak ukochał. Niech was tym błogosławi. Kochajcie i przyjmujcie miłość. Amen.